Cześć wszystkim, dzisiaj większość czasu spędzicie z nami. Jest środek tygodnia, środa, pogoda nam lekko nie dopisuje. Mamy w planach wybrać się do Rimini, a teraz pokażemy Wam, jak wygląda typowe włoskie śniadanie, które może Was zdziwić. Włosi najczęściej jedzą lekkie, słodkie śniadania, składające się najczęściej z kawy. Znajdują się u nas różne wypieki, croissanty, ciasta, babeczki, ciastka.
W przeciwieństwie do niektórych krajów, gdzie inne kraje mają e, śniadania zazwyczaj różnorodne i obfite, włoskie śniadanie jest raczej lekkie, skromne i proste.
Dla ludzi spoza Italii mamy przygotowane jajecznice oraz bekon.
Szukam bezpłatnej i legalnej muzyki do naszych vlogów, bo ostatnio mieliśmy wtopę i YouTube nam zablokował film przez to.
Chyba się rozjaśnia. Jest szansa na dobrą pogodę w Rimini. Jak do tej pory mieliśmy farta co do tego. Niestety tym razem nie miałam racji. Rimini zaskoczyło nas dużym deszczem.
Historia tego miasta sięga około trzecicego roku przed naszą erą. Niegdyś miasto było należało do Włoskiej Republiki, tak samo jak teraz, ale nie każdy wie, że było włoską komuną. To znaczy, żeby sama o sobie decydowała. Aktualnie znajdujemy się pod łukiem Augusta, a konkretnie jest on uhonorowaniem jednego z cesarzy, cesarza Oktawiana Augusta.
Rimini uważane jest jako jedno z serc włoskiej Dolce Vita, słonecznego życia, pięknych plaż oraz modnych klubów i restauracji.
Jest to y, piękne nadmorskie miasteczko. Y, Słynie ono z przepięknych plaż i letnich atrakcji turystycznych.
Znajdujemy się aktualnie na moście Tyberiusza. Został on zbudowany za czasów cesarza Augusta, czyli po śmierci Tyberiusza. Jestem naprawdę zdumiony, że ten most utrzymuje się już od ponad dwóch tysięcy lat. Przepiękne widoki.
Nasz pobyt w Rimini właśnie się kończy i zdaliśmy sobie sprawę z tego, że ogólnie nasz cały wyjazd we Włoszech dobiega końca.
Ponieważ zostały nam jeszcze tylko dwa dni, jutro wybieramy się na zwiedzanie firmy, a w piątek już czeka nas niestety wyjazd.